Witajcie w kolejnym odcinku. Poprzedni odcinek pogaduchy mi trochę nie wyszedł, ale nie będę go usuwać. Po prostu, żeby coś było na zapełnienie. Przed wyjazdem na wakacje postanowiłam nagrać haul. Tak, o, bo oczywiście nowe rzeczy biorę na te wakacje i w ogóle. Więc zaraz jeszcze tam będę nagrywać pakowanie na wakacje i w ogóle. Zacznijmy od ubrań. Pierwszym ubraniem to są spodenki z Reserved, jest to SK. O, tak. Tutaj mają takie neonowe, pomarańczowe, fajne dodatki. Tył wygląda tak. Tu mają takie śmieszne paseczki. O, właśnie. Bardzo fajne, wygodne, dresowe spodnie za 40 zł w Reserved. Ok. Następnymi spodniami są to spodnie z House'a SK. Są to granatowe spodnie. Oj. Tutaj już je nosiłam. Takie bardzo cieniuteńkie. O, zobaczycie, takie cieniuteńkie. O, cieniuteńkie, cieniuteńkie. O, widzicie, nawet prześwitują trochę. Czyli czarne majtki pod to. Takie granatowe. Tu mają taką ozdobę, ale w środku spodni. Kosztowały 20 zł na przecenie. Mają guzik. O, guzik. Tu mają rozporek, guzik i takie do zawiązywania. I mają ściągacze. One są takie przed kolan, do kolan. Może i za kolana. Czego nie wiem. Okej. Dobra. Następną rzeczą jest to. Aha, i są kategorie. Są kosmetyki, ubrania i buty i akcesoria do domu. Tak, nie jestem przygotowana. I jeszcze dla mnie takie. Jest to top z H&M-u za 40 zł z serii Active. Tutaj jest jakaś taka czarna metka. H&M. O, tutaj, o. No widać, lol. O, H&M. Może znajdę jakiś większy znaczek. Nie znajdę. Okej. Tutaj ma taką siateczkę.
Taki sportowy stanik, top. Stanik taki jakby wodoodporny. Jak na przykład taki materiał jak strój kąpielowy mają. Czasami się w nim kąpię. Aha, i tu ma takie jeszcze prążki fajne. O. O, właśnie. I kolejną rzeczą jest to góra od stroju i dwa doły od stroju. Czyli stanik od stroju. I jeszcze mam dwa majtki. Taki, o. Można sobie odczepiać tą górę. Można doczepiać sobie tą górę. Tu się tak o zamyka. No taki ładny, ładne, ładne kolory ma. Takie zielony, niebieski, fioletowy, różowy. Troszkę żółtego. Różowy, ładny, pudrowy tutaj jest. No trochę chyba nie widać. Ale jest ładny. I do tego jest tak. Dół jeden taki. Aha, i z Tesco za 10 zł na przecenie. Był taki z tamtego roku. Tutaj ma takie, on jest taki luksowy, tylko tego tak bardzo nie widać. Tutaj wpada taki niebieski w szarość wpada ten niebieski. Tak w szarość. No a tak naprawdę to jest taki turkus, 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 turkus. No wpada taki błękit w szarość. Ok. I do tego jeszcze mam drugi kolor majteczek. Fioletowy. To jest mojej mamy. Gadki takie. O. Mam duże biodra. Dlatego taki wielki. No i to tak do siebie fajnie pasuje te. Widzicie, taki szary się zrobił tutaj. Nie wiem, czy tak wyjdzie. Czy nie, jak wyjdzie normalnie turkusowy, to będzie fajnie. Następną, aha, i te majteczki były po 10 zł, z tego co pamiętam, też w Tesco. Czyli za majteczki zapłaciłam 20, czyli razem 30 zł za dwie pary majtek i jedną górę. Następną rzeczą jest to taki crop top. Taki różowy, koralowy z butiku. I tutaj zaczyna się przecena. I zaraz Wam powiem o tej przecenie. U mnie w butiku jest taka przecena, że jeżeli kupi się 3 bluzki z wybranych regałów przez sprzedawcę, to płaci się za każdą 10 zł. Jeżeli się kupi 3 lub więcej. Czyli ja kupiłam 3 i zapłaciłam 30 zł. I to jest właśnie ten pierwszy crop top. Taki przylegający na ramionczka, taki do szyi, taki o.
Nie ma dekoltu prawie. O. Tak. Następny i no właśnie to jest z tej przeceny, czyli za te trzy bluzki zapłaciłam 30 zł. Tak, następną bluzką, koszulą jest taka koszula w kwiatuszki. Kupiona w butiku, ale nie na przecenie. Za 30 zł. I tył wygląda tak. Ja ją sobie dotąd zapinam, czyli tego nie. I zawiązuję sobie tak, tak tutaj. No nie pod biust, tylko tutaj tak o. Koło pępka. O tutaj tak o gdzieś. No. Więc jest bardzo fajna, wygodna. I na wakacje na pewno ją zabieram, bo już jestem zdecydowana, co zabieram. Już tam mam poukładane, dlatego to wzięłam. I zaraz zabieram się do nagrywania kolejnego odcinka, filmika. Właśnie teraz w sierpniu będą filmiki, dużo będzie ta seria, co inni nagrywają Back to School. Tak, będę pokazywać Wam moje książki, zeszyty i w ogóle. 30 zł butik. I mam tutaj jeszcze na kolanach, żeby pokazać z tą przeceną. Następną bluzą, bluzką na długi rękaw jest to bluzka za 40 zł z David, no ta z H&M-u. H&M-u. O, ta właśnie. O, nie widać tak bardzo. I pisze na niej Keep calm and get over it. Taki nawet cieniuteńki sweterek, ale bardzo wygodny. Sweterek, bluza. On nie jest taki krótki crop top. Prawie crop top. Mało brakuje, ale nie jest na przykład taki do kolan. No bo do kolan to ja taki niestety nie lubię. Dobra. Teraz mam bluzkę z Primarku za 2 euro. Taką zwykłą szarą po domu. O. Fresh blonde. W takim jabłuszku możecie słyszeć jakieś odgłosy. Tak. To jacyś panowie gadają sobie. Dobra. Składam, bo od razu do walizki to zaraz idzie. Jak nagram film. O, i teraz mamy bluzkę z House'a.
Smiley House'a SK Smiley World. Tutaj się tak zawiązuje. Ona ma taki strasznie jasny, miętowy kolor właśnie. Widać taki jasny, szary, ale... I ona jest zakupiona za 10 zł na przecenie. Przeceny, dużo przecen. Akurat na przeceny trafiłam, jak poszłam do sklepu. I te zakupy są właśnie z niedawna, z lipca i z końcówki czerwca. O, i tutaj już chyba będziemy mieć, tak, już są te dwie bluzki z przeceny. I to jest następna bluzka na krótki rękaw. True coś tam of life. Life, tak. Taka w palmy mi się bardzo spodobała na wakacje. Z tyłu jest biała. Właśnie z butika, z tej przeceny. I trzecią bluzką, ponieważ kupiłam 3 z tej przeceny, nie więcej. Następną bluzką z tej przeceny ostatnią jest taka bluzka już na przymusie, ale jest bardzo fajna i wygodna. Taka bluzka z taką panią. No i ta jest biała. No. To nie są żadne takie oversize, ale są luźne. I wygodne. Najważniejsze, że są wygodne. To nie? I to jest następna bluzka z Primarka za 4 euro. Myszkę Miki, biała. Fajny ma materiał elastyczny. No tylko dla grubasów to ten rozmiar by był troszkę dla grubszych dziewczyn by był troszkę obcisły i byłoby boczki widać. Kolejną bluzką jest to bluzka z Primarka numer 36. Tak. Za 5 euro ona była z siateczką tutaj na rękawkach. Ok. I to są dopiero bluzki, uwierzcie mi. I to jest ostatnia bluzka, taka też bardzo jasna, miętowa. Lubię miętowy. Jeszcze tam gdzieś mam miętowe bluzki. Ale stare i na pewno już nie wezmę ich na wakacje. Dobra, kolejną rzeczą zrobię kosmetyki. I tutaj mam tak, dwa lakiery do paznokci z Avonu. Gel Finish. Gel. Tak, taki wrzosowy, lawendowy i koralowy, pomarańczowy, żeby mi pasował gdzieś tam do jakiejś bluzki. Kolejną rzecz, aha, i one kosztowały nie wiem ile, bo to mojej mamy.
Pięknie pachnący peeling myjący o zapachu truskawki, wygładzający z Joanny Naturia za 5 zł z Biedronki, za 2 zł, 5 zł. O, i on jest z takimi drobinkami, wygląda jak taki arbuz, taki sweet. <laughs> O, tutaj fajnie widać. Kolejną rzeczą jest to żel antybakteryjny, który zawiera 62% alkoholu. I to jest z Labo, do użycia bez wody. Za 50 groszy taki mała do samolotu czy gdzieś tam. Taka mała próbka w kiosku czy gdzieś indziej. Następną rzeczą jest to kosmetykiem. Błyszczyk z Lady Code, taki jasny róż pudrowy. Bardzo mi się podoba. Za 2 zł. Shine Color Lip Gloss. Bardzo fajny. Właśnie. Aplikacja jest fajna. Prosta. Aplikacja jest tego. Za 2 zł 3 w Biedronce. Następną rzeczą są to perfumy. Perfumy kupiłam w Primarku. Bardzo ładnie pachną. Oglądałam jakieś tam odcinki, nie wiem, czy stylizację TV, żeby nie kupować właśnie jakiś tam perfum w Primarku, a ja się skusiłam i naprawdę mi się te perfumy bardzo podobają. Jak widzicie, już ich troszkę użyłam, ponieważ ich się nakłada tycieńkę, a mają bardzo wyrazisty zapach. Nie daje się tego, zaraz pokażę, ile dają niektórzy. Sekunda, muszę zaglądnąć do mojej szafy. Wiem, mogłam zastopować. O, na przykład takie mgiełeczki. Tak, wiem, Hannah Montana. Dawno to było, ale ładnie, ładnie. I patrzcie. I nadal nie pachnie. A tu wystarczy na szyję posmarować. Poczekajcie. Przepraszam, ale byłam odebrać domofon. Taki one są za 5 euro. Kupiłam je 3 euro w Primarku. Ok, przechodzimy do butów. Pierwszą parą butów są buty. Tak, dwie pary mam z sieciówek, a resztę z stacjonarnych sklepów. I to jest z sieciówki Born to Be. I są to buty z Haver New Style. O, nie wiem, czy widać. O.
Tutaj będzie widać. Hover New Style. Tak, 38 rozmiar. Meliski czarne. Takie tył tak wygląda, przód tak, bok tak się prezentuje. Tył się prezentuje tak. <laughs> No i drugi taki samy, tylko że na lewą nogę. Ok. I za nie zapłaciłam 37 zł. Z przesyłką. Następne buty są to buty z Vice. Zdarł mi się znaczek z Vice. Tutaj było napisane ładnie Vice. Są to buty z taką podeszwą karbowaną, do której wchodzą kamyczki. Tak. I wygodne na platformie z błękitnym paskiem. Tak, to są takie ekri. Już w nich chodziłam. Zabieram je na wakacje. Bo jadę do ciepłego kraju, nie jadę na żadną Antarktydę. Następnie, jak już zaczęliśmy przy takich klapkach, odkrytych butach i w ogóle, to są to klapki w kaktusy z H&M-u za... Aha! I te były za 60 zł. 65, coś w tym stylu. Klapki w kaktusy, takie jasno-różowe, pudrowy róż i miętowy pasek i niektóre miętowe kaktusy, niektóre zielone. Za 20 zł klapki w H&M-ie. Wygodne, troszkę w nich noszę. Raz, dwa. Następną parą butów są to konwersy, białe konwersy. Za 120 zł. Zwykle no białe konwersy, nie widzieliście nigdy białych konwersów, to widzicie. I mam takie same, tylko że czerwone, które kosztowały 130 zł. Tu mi się zdarza znaczek. Pokażę Wam tam, gdzie jest jeszcze trochę znaczków, ponieważ myłam je już. No i to na tyle w tym... Aha! <laughs> Ale jestem głupia. Jeszcze przecież dopiero były kosmetyki, bluzki, buty i jeszcze gadżety do domu i dla mnie akcesoria. Jest to świeczka dwukolorowa, jeżeli widzicie. To jest tutaj jeden kolor, drugi kolor, jaśniejszy, ciemniejszy. Pachnie takim, jak to powiedzieć, taką morską wodą ładną. Morzem, plażą. I jest to jeszcze... Aha, i do takim kiosku w Pepco to kupiłam, ponieważ była przecena. Ja 2 zł taką świeczkę kupiłam. I jeszcze kupiłam w Empiku. Znaczy kuzynka mi kupiła w Empiku na przecenie minus 90% za złoty 50 taką skrzynkę. Wróć.
Nie mam tego dziczka, przykrywki, ponieważ gdzieś tam położyłam. I to jest tak, w góry, nad morze. I to są pieniądze na wakacje. Jest bardzo ładna świneczka, piękna. Tutaj jest właśnie pomysłowo zrobione, modnie, chmurka, fajna. No mi się podoba. Złoty 50, żaden wydatek. No. Więc polecam. Kolejną rzeczą są to dla mnie. W wersji akcesoria dla mnie słuchawki z jakiejś tam firmy za 50 zł, też na przecenie. Takie zwykłe słuchawki, które prezentują się tak. O tak, właśnie tak. Mają bardzo długi kabel. Czekajcie, zaprezentuję. To jest początek. Już wziąłem trochę dużo. Już się podniósł z ziemi. Już jest blisko. Już jest u nas. Więc ja mogła sobie zrobić taką perełkę z tych kabli. Dobra, pozdro. Dobra, ja lecę się pakować na wakacje i zaraz montuję filmik, wstawiam i nagrywam kolejny. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłych wakacji. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, żeby Was nic nie ominęło i dajcie łapkę w górę. To mnie motywuje po prostu. To mnie motywuje. Napiszcie w komentarzu, żeby mi było milej. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Oczywiście odcinek następny już jest niedługo.